Witam Was po raz kolejny na spotkaniu z czytarynką. Dziś czytamy Bułeczka rządzi, a w niej przygody pewnej dziewczynki. Posłuchajcie, jak o sobie mówi. Cześć, to ja, Bułeczka. Chodzę już do szkoły, potrafię być super szybka i lubię pizzę z bananami. Mieszkam z mamą, ale prawie codziennie widujemy się z babcią. Razem potrafimy nieźle narozrabiać. Posłuchajcie, co takiego wydarzy się w życiu Bułeczki. Rozdział pierwszy. Nazywam się Francesca Franson, ale wszyscy mówią na mnie Bułeczka. Wszyscy oprócz babci. Babcia nazywa mnie swoją najsłodszą śmierdziuszką, albo panią Mądralińską, albo ciasteczkowym potworem, albo jeszcze jakoś inaczej. Na szczęście rozpoznaję ją po głosie, bo inaczej nie wiedziałabym, że mnie woła. Moja rodzina to ja, mama i babcia. Tylko że babcia mieszka osobno. Ale spotykamy się prawie codziennie, więc myślę, że równie dobrze mogłybyśmy, mogłybyśmy mieszkać we trzy. Czy ty wiesz, jak wygląda dom babci? Pyta mama, kiedy o tym mówię. Mama zadaje czasem dziwne pytania. No pewnie, że wiem. Dom babci jest najfajniejszym miejscem, jakie znam. Jeden z pokoi w domu babci nazywa się Cichy. Stoją w nim śliczne fotele i wielka kanapa i nie wolno tam hałasować. W pozostałej części domu nie trzeba być cicho. I nic nie szkodzi, jeśli zdarzy mi się trochę porysować stół, albo ścianę, albo coś innego. Raz narysowałam na lodówce czerwonego kota. Było to bardzo dawno temu. A kot dalej tam jest, bo użyłam czegoś, co nazywa się markerem permanentnym. Mama twierdzi, że dzieci nie powinny rysować takimi markerami, ale babcia i ja uważamy, że one pięknie pachną, więc i tak nimi rysujemy. Tylko że w tajemnicy. Babcia ma mnóstwo rzeczy i bardzo dobrze, bo kiedy potrzebujemy na przykład dziesięciu balonów, albo żółtego sznurka, albo obrazków z pandami, albo skrzyni na skarby, babcia mówi: poczekaj chwilkę, zaraz poszukam.
I szuka po całym domu. Otwiera wszystkie szafki, wyrzuca zawartość szuflad na podłogę i przesuwa góry przedmiotów z miejsca na miejsce. Czasem drapie się po głowie długopisem albo widelcem, który właśnie znalazła, i mamrocze. Do licha, gdzie ja to wsadziłam? A potem wraca, przynosząc mi dokładnie tę rzecz, o którą prosiłam. Jedyne, czego babcia nie ma, to stroje do przebieranek. Ale wolno mi brać ubrania z jej szafy. Muszę tylko najpierw zapytać. Wisi tam kilka błyszczących halek, które wyglądają prawie jak sukienki księżniczki. Co za stary łach, mówi babcia, kiedy o którąś pytam. To znaczy, że jej zdaniem te halki są niepotrzebne i brzydkie. Babcia ma o wiele gorszy gust niż ja. Najfajniej jest, kiedy mamy z nami nie ma, bo wtedy cały dzień bawimy się w co tylko chcemy. Czasem wyruszamy na wyprawy i przeżywamy różne przygody. Szukamy skarbu piratów na plaży, polujemy na trolle w lesie albo wspinamy się na drzewa. Kiedy jesteśmy głodne, jemy serdelki pokrojone w grube plasty. Babcia twierdzi, że nie ma sensu ich gotować, jeśli dalej nie chce się ich jeść. Mm, dostaję lody. Dobrze się składa, bo prawie nigdy nie zjadam serdelków. To początek przygód Bułeczki. W naszej bibliotece, bibliotece znajdziecie aż cztery książeczki z Bułeczką w roli głównej. Bułeczka rządzi, Bułeczka ratuje świat, kiedy w wakacje coś się wydarza i tylko ona może uratować świat. Mm, Bułeczka i miłość. Mm. Czyżby Bułeczka się zakochała? A może jej przyjaciółka? A czasami Bułeczka ma też tajemnicę. I w ostatniej części właśnie będzie nam o tym opowiadać. Zobaczcie. Wszystkie cztery do waszej dyspozycji. Dowiedzcie się, co takiego niesamowitego przydarzy się naszej Bułeczce. Do zobaczenia jutro.